Cześć wszystkim, zapraszam Was na pierwszy odcinek na kanale Sportback nowego programu PatoBundesliga, który będę prowadził ja. Ja nazywam się Michał, mam nadzieję, że będziecie oglądali ten program. Zapraszam Was na już pierwszy odcinek, który zostanie wyemitowany już niedługo, na dniach. Odcinek będzie poświęcony między innymi klubowi, przy którego stadionie się znajduje, czyli jest to Olympia Stadion w Berlinie. Tematem oczywiście będzie temat Herthy Berlin, ciekawostki, moje spostrzeżenia na ten temat oraz nowe informacje na dzień dzisiejszy. To tyle, zapraszam.